No to dotarliśmy.
Właściwie to chyba jesteśmy na początku naszej podróży.
Tak, większość podróży zaczyna się na dworcu lub lotnisku. Nasza też. Będziemy ją odbywać jako obywatele Unii Europejskiej.
Obywatele Unii mają prawo do swobodnego podróżowania, podejmowania pracy, studiowania oraz osiedlania się we wszystkich krajach członkowskich.
Jest to tak zwana swoboda przepływu osób, która jest jedną z czterech swobód jednolitego rynku Unii Europejskiej. Pozostałe trzy to swoboda przepływu towarów, kapitału oraz swoboda świadczenia usług.
Dobrze, że do podróżowania po krajach Unii wystarczy nam dowód osobisty lub paszport.
Masz rację. Są jeszcze inne korzyści poza łatwym przekraczaniem granicy. Na przykład obywatele Unii mają prawo do opieki zdrowotnej w każdym z krajów członkowskich. Warto o tym pamiętać, wybierając się w podróż.
Słuchaj, czy rzeczywiście wszyscy możemy korzystać z tych praw?
Tak, jesteśmy przecież obywatelami Unii Europejskiej, więc każdego z nas to dotyczy. W szczególności prawa te obejmują pracowników i członków ich rodzin, turystów, studentów, emerytów i rencistów.
Naprawdę?
Tak, ale nie zawsze tak było. Wiesz co? Opowiem ci o tym po drodze. Teraz chyba już na nas pora.
To co, jedziemy?
Wybierz. Podróże po krajach Unii Europejskiej. Praca w państwach Unii Europejskiej. Studia w państwach Unii Europejskiej. Podróże, praca i studia w państwach Unii Europejskiej. To dokąd konkretnie jedziemy?
Właściwie możemy jechać do każdego kraju. Spójrzmy.
Od 1 maja 2004 roku możemy swobodnie podróżować po Unii Europejskiej oraz Europejskim Obszarze Gospodarczym, czyli nie tylko po krajach Unii, ale też po Norwegii, Islandii i Liechtensteinie.
Super! Jedziemy wreszcie?
Zaczekaj, sprawdźmy, czy wszystko mamy. Po pierwsze, dowód osobisty.
Lub paszport.
Od 1 maja 2004 roku Polacy podróżujący po krajach Unii Europejskiej i Europejskiego Obszaru Gospodarczego mogą swobodnie przekraczać granice, posiadając dowód osobisty lub paszport. To jedyne dokumenty, jakie są potrzebne. Możliwe jest również wydanie dowodu osobistego dzieciom na wniosek ich rodziców lub opiekunów.
Zatem wizy nie obowiązują?
Nie, niezależnie od celu i czasu trwania pobytu. Pamiętaj jednak, że przy wyjazdach dłuższych niż 3 miesiące musisz się koniecznie zarejestrować i uzyskać zezwolenie od władz kraju, do którego wyjeżdżasz. Takie zezwolenie dostaniesz w formie zaświadczenia o zarejestrowaniu pobytu obywatela Unii Europejskiej. Zobacz, ja już je mam.
A ile kosztuje to zaświadczenie?
Nie zapłacisz więcej niż obywatele danego kraju za wydanie dowodu tożsamości. Takie zaświadczenie dostaniesz na 5 lat.
Mnie to nie dotyczy. Mój wyjazd nie będzie trwał dłużej niż 90 dni, więc nie muszę mieć takiego zezwolenia. Jedźmy już.
Zaczekaj, to nie wszystko. Przed wyjazdem warto pomyśleć o ubezpieczeniu zdrowotnym.
O!
Sprawdź, czy masz Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego.
Powinienem ją gdzieś tutaj mieć. O, jest! Zaopatrzyłem się w nią przed wyjazdem. Wiem, że każdy, kto opłaca składki ubezpieczenia zdrowotnego w Polsce, ma prawo do korzystania z opieki medycznej w pozostałych państwach Unii. Dokument ten potwierdza ubezpieczenie zdrowotne i trzeba go mieć, udając się do lekarza poza granicami kraju.
Ale uważaj, bo w każdym kraju zakres usług medycznych objętych ubezpieczeniem zdrowotnym może być inny. Trzeba to zawsze sprawdzić przed wyjazdem.
Z tym wszystkim się już uporałem i zapoznałem. To co, jedziemy wreszcie?
Wszystko już sprawdziliśmy. Masz niezbędne dokumenty, a zatem bon voyage.
Nie sądziłem, że zdecydujesz się na podróż ze mną. Wszystko już widziałaś. Jesteś alfą i omegą.
Przestań, nie samą zabawą człowiek, czy też gwiazda żyje. Na przyjemności trzeba zapracować.
Ty do pracy? Tym samym pociągiem?
Tak, korzystamy z tych samych przywilejów. Fachowo nazywa się to zasadą swobodnego przepływu pracowników.
Czyli?
Poczekaj, wynotowałam dla ciebie. Spójrz. Zasada ta to swoboda podróżowania w celu podjęcia pracy nie tylko dla przyjemności. Możliwość podejmowania zatrudnienia, prawo do przebywania w kraju docelowym po podjęciu pracy, prawo do opieki zdrowotnej, prawo do emerytury lub renty.
Ja też mógłbym poszukać pracy za granicą?
Oczywiście.
A co ze świadczeniami pracowniczymi?
Masz do nich takie samo prawo jak obywatele kraju, do którego jedziesz.
Kto jak kto, ale ty szukasz pracy?
Dlaczego nie? Wolno mi. Spełniam kryteria pracownicze określone w prawie europejskim.
Jakie?
Spójrz. Pracownik to osoba, która jest obywatelem państwa Unii Europejskiej, wykonuje pracę o pewnej wartości ekonomicznej, praca wykonywana jest na rzecz lub pod kierownictwem innej osoby, działania wykonywane są w celach zarobkowych.
A jeśli nie pracuję, czy to oznacza, że nie mogę korzystać z praw pracowniczych?
Przeciwnie, swoboda przepływu pracowników obejmuje również prawo do poszukiwania pracy, składania ofert i korzystania z usług pośrednictwa pracy.
Super.
Ale uwaga, reguły dotyczące swobodnego przepływu pracowników nie obejmują zatrudnienia w służbie publicznej danego państwa, np. w administracji, sądownictwie czy policji.
Poza tym z pracą nie ma większych problemów?
Musisz pamiętać, że istnieją okresy przejściowe w realizacji swobody przepływu pracowników.
A jednak...
Jest to rezultat negocjacji akcesyjnych.
Jak to?
Dla nowych członków Unii Europejskiej ustanowiono okresy przejściowe w swobodnym przepływie pracowników. Oznacza to, że po 1 maja 2004 roku nie we wszystkich krajach Unii Europejskiej możemy swobodnie podjąć pracę. Jednak niektóre państwa członkowskie wcześniej niż inne otworzyły dla nas swoje rynki pracy, ale nic się nie martw. Najpóźniej w 2011 roku będziemy mogli pracować już we wszystkich krajach Unii.
Czy to oznacza, że nie mogę pracować w krajach, które nie otworzyły swoich rynków pracy?
Możesz, ale najpierw musisz uzyskać zezwolenie na pracę. To pewne utrudnienie, które, jak wspomniałam, ostatecznie znika 1 maja 2011 roku.
Dojeżdżamy? Postanowiłem studiować poza granicami naszego kraju, w jednym z państw członkowskich Unii.
A znasz warunki studiowania?
Mniej więcej. Tyle razy mi mówiłaś, że przysługują nam w każdym państwie członkowskim takie same prawa jak jego obywatelom. Podobno dotyczy to też studiowania.
Dokładnie. Szkoła wyższa w każdym kraju Unii przyjmuje studentów, obywateli innych państw członkowskich na takich samych zasadach jak obywateli swego kraju i nie może pobierać od nich wyższego czesnego.
Czy to oznacza, że jeżeli zdecyduję się studiować tutaj, w Wielkiej Brytanii, to będę płacić takie samo czesne jak Brytyjczyk?
Oczywiście.
A jeżeli postanowię wrócić do Polski przed ukończeniem studiów, będę musiał zaczynać od nowa?
Absolutnie nie. Twoja nowa polska uczelnia zaliczy ci okres studiowania w Wielkiej Brytanii. Jest to możliwe dzięki tak zwanemu europejskiemu systemowi transferu punktów, który wdrażają uczelnie w każdym z państw członkowskich.
Tak, słyszałem o tym.
Unia współfinansuje również stypendia, granty i badania naukowe. Odbywa się to w ramach programów krajowych i unijnych. Poczytaj sobie o programie Uczenie się przez całe życie.
Tych programów jest więcej. Wymieniłaś tylko jeden, a ja znam jeszcze na przykład program Młodzież w działaniu, umożliwiający młodym ludziom wymianę doświadczeń społecznych i kulturowych. Warto więc zapoznać się ze szczegółami unijnych programów edukacyjnych.
Na zdrowie. A właśnie a propos zdrowia. Czy wiesz, że studiując za granicą masz prawo do opieki zdrowotnej?
Tak?
Polacy studiujący w krajach Unii Europejskiej mają prawo do korzystania ze wszystkich usług medycznych niezbędnych do tego, aby stan ich zdrowia nie pogorszył się przez okres studiów.
Czyli aby być zdrowym?
Tu chodzi o coś więcej. Studenci mogą leczyć się nie tylko w nagłych przypadkach, jak turyści, ale również mogą otrzymywać pomoc w przypadku choroby przewlekłej.
Czy to oznacza korzystanie z porad lekarzy specjalistów oraz z badań diagnostycznych?
Jasne, że tak. Chodź. Po tej dawce teorii o możliwościach, jakie daje Unia Europejska osobom uczącym się, pora na konkrety.
Tak, kto to powiedział? Nauką i pracą ludzie się bogacą.
Ech.